Witam z powrotem i zarazem w przedostatnim odcinku z maratonu z nowego D L C Nyakuza Metro w A Hat in Time. Tak, to jest już przedostatni odcinek. Dzisiaj będziemy pokonywać, jeżeli tak mogę powiedzieć, bossa. Chociaż nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądać, ale to będzie boss. I chciałem ułożyć już tutaj relikt, bo przed tym... Wow. Coś, co się stało z muzyką, będą musieli naprawić, bo niektóre efekty są spóźnione. I to powinno nam odblokować wyrwę. Tak, wyrwa odblokowana. Jeszcze zobaczę, gdzie ona jest. Tak, wiem o tym, że wykryto. <laughs> Więc pokażcie mi, gdzie jesteś. To chyba jest najprostsze wejście do wyrwy, <laughs> jakie można było znaleźć. W ogóle, czy to ma... Nie, to, to ma tak samo jak szczyty, nie ma opisów. Dobra, już nie będziemy wchodzić na free roam, tylko od razu na rush hour. <laughs> I ta bazuka z diamentem. Tak. E, oczywiście chwilowa, chwilowy lag gry, ponieważ ładuje się cała mapa, jak pamiętacie z pierwszego odcinka maratonu długo się ładowało. I zawsze jak wchodzi-, wchodziłem do gry, to się długo ładuje. Więc to nie jest wyjątek. Po prostu duża mapa. E, jaka jeszcze m-, mogła być mapa porównywalna? Oczywiście porównywalna do tego. Nie wiem, może szczyty, ale w szczytach wykorzystano coś takiego, że po prostu im dalej jesteśmy, tym modele znikają, więc aż tak? O, o, o. Ej, nie mogę go zaatakować. Czekajcie, zrestartuję sobie tylko. Dobra, niech mnie zabije. Dobra, czyli ich się nie da, nie da się ich za bardzo ubić. Czyli trzeba od nich uciekać. Dobra. Od razu mówię, że wcześniej wy-, e, znalazłem sobie, e, kilka czapek. Do turbo czapki i do tej czapki. Nie mogę znaleźć do innych.
Widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy już z powrotem w metrze.
Did I tell you I have to buy a new
Chyba jeżeli wejdziemy do ostatniego chapteru, to po prostu, wiecie, przenosi nas z tego i już mamy te wszystkie części. No, ale ja już wszystko wezmę. E, ja tylko przenoszę to. Wcale nie odzyskuję. Ej, <laughs> mamy inną fizykę przez to. Znaczy się, chyba pomyślę coś takiego, e, że takie samo wykorzystanie jest w Seal the Deal, tylko że ja w ogóle tego tylko że ja w ogóle tego nie miałem nigdy więcej niż trzech rzeczy, więc tego nie można było... Eee,
Catch her. Make it quick. Reward is one million. <laughs>
jak mówiłem, cutscenki jeszcze nie mają ustawionego...
One million dollars to the cat that brings me our little thief.
Nie mają jeszcze ustanowionego...
Run if you want. <laughs> You won't get far. Catch her. Make it quick.
Nie mają jeszcze ustanowio- ustawionej głośności, przez co to prawie zabiło moje uszy. Naprawdę to było takie głośne. Niech to nie zdążyłem. E, czekajcie. Muzykę chciałem podgłośnić. Bo muzyka ta jest świetna. Dobra. Mówiłem, świetna muzyka. Jedyne, co mnie zawsze cieszyło, to muzyka. Muzyka była zawsze... Wow, wow, wow. Sobie jaja robicie. Myślałem, że będą takie same, ale nie, zmieniają.
No. Nie cierpię tych pociągów. Wracaj. Mówiłem, jak bardzo nie cierpię tych pociągów. Tak bardzo. Dobra. Checkpoint akurat tutaj był. Więc za daleko nie musimy wracać. Czyli trzeba się bardziej spinać na początek pociągu niż na koniec. Ta muzyka ciągle będzie się powtarzać, <laughs> ponieważ ciągle umieram. Dlaczego? No, ale ciągle w tym samym miejscu. Uwielbiam tą muzykę. Nie wiem, ile razy powiem to, ale po prostu uwielbiam tą muzykę. Jest! Udało się. Oh shit. Here we go again. Mówiłem, że wszyscy to złodzieje. Bra, gdzie mam pójść? <laughs> Chyba mam pójść na górę. A, zapomniałem, że tutaj trzeba tak. Ha, nie umiem. One, one potrafią skakać.
Boom!
Zapomniałem, że tam trzeba się trochę utrzymać.
You're going nowhere.
Nie, idę do przodu. Dobra, cofam to.
Are you ready to die?
Znowu będę umierać. Dlatego, że nie mogę tutaj wlecieć. A, wyceluj ruszający się obiekt, co? Nie potrafisz, ha?
Take this!
Chciałem życie wziąć. Grę mi skraszowało. X D. <laughs> Grę mi skraszowało. O!
Are you ready to die?
Nie. Czy mogę zmienić? Tak, mogę zmienić. Eee... Jest czapka zatrzymująca czas. A, nie mogę zatrzymać czas, póki nie, nie będę w powietrzu.
Get back here! Boom! Here it comes!
Jej!
Do I need to replace all of you? Can you not catch a child?
Ha! O nie! Ona celuje we mnie.
Get her!
Boję się, że znowu mi skraszuje, <laughs> dlatego chcę jakoś bezpiecznie chodzić. O... Dobra, wiem, gdzie nie mam iść. Dziękuję za podpowiedź. Okej, czyli
Come back here!
to moje kawałki czasu. I tylko moje. O!
Do you think you can run? Huh?
P P Island.
<laughs> Are you running from me?
Nie. Od rakiet.
I'll blow you to pieces!
Look who we got here.
Dobra, kolejna, kolejna konstrukcja,
My, my, where are you going?
którą twórcy gry stworzyli, na którą nie można się wspinać.
Special delivery!
O, dobra, celowała we mnie.
Take this!
A ja mówię nie.
Welcome. The bounty is two million. Bring me that little brat!
O, drabina. Snake Eat! <laughs> Tylko to mi się skojarzyło. Ej! O, o, o.
You're going nowhere.
Nie, tutaj.
What?
Jeszcze okaże się, że tutaj będą kruki, co?
Get her!
Dobra, czyli trzeba będzie zejść na dół.
Ha! Welcome.
No, dzień dobry. Naklejka.
My, my, where are you going?
Jej, naklejka.
Keep running, child. You're not home yet.
To są złodzieje. Czy mam pójść tutaj? <laughs> Ej, teraz naprawdę nie wiem, gdzie mam pójść. Muszę tam pójść. Jestem szybszy od tego kota. Po co mnie tutaj wzywaliście? <laughs> A, dobra. The Escape Tunnel. E, chyba muszę spaść.
Szukam dziury. Ty szukasz dziury w całym. <laughs> Dobra, mam cztery życia, więc mogę spróbować zejść. O! Ja żyję! Dobra, widzę już, jak to zrobić. Albo mam pojechać, albo nie. Dobra, ja już wiem. Teraz już na pewno wiem. Ej, chyba życie na mnie spadają. Bierz forsę. Dobra. Naklejka. Eee... Okej. Czyli coś trudnego <laughs> będzie. No to lecim. <laughs> Nie! Dobra, trzeba wejść na początek pociągu, nie na koniec. To nie tak miało wyglądać. Okej. Ja wiem, że to powinno być trudne, ale nie przesadzać. Jest. Oh! I am power. <laughs> O, nie, nie. A dobra, e, to jest ten.
Are you kidding me? Dobra, to z łatwością można zrobić. Mówię. Rumpis! A jakby ich przeprogramować? To źle wygląda. I wysłać ich przeciwko, żebym ja mógł przeżyć. Dobra, na pewno ciebie trzeba jakoś. Ale gdzie? Dobra, już widzę. Wy mnie nie atakujecie. A, wy jesteście tymi dobrymi. U. Hello.
Well, well, well. Look what the cat dragged in.
Well, well, well.
Step inside, won't you?
Czy wy to jest, jesteście tymi złymi?
Did you think you'd get out? Did you think you were smart, little girl?
Tak. I teraz powinienem wy-, wyjąć tego Glocka i ją zestrzelić.
I thought I could trust you. It's so rare I make a bad investment.
Ale słuchawki mam fajne, co?
That you'd be so greedy as to steal from me. So bold for someone so small. All my fault, really. I should have a better eye for who I elevate. You could have been someone important here one day, but you've disappointed me. And it's time I cash out.
Teraz powinno być takie, mafia przychodzi takie, co tutaj się dzieje? Mafia się nie zgadza.
Oh, officers. Oh, convenient. I was just about to get out. They're a lot harder to get rid of than you are.
<laughs>
We'll meet again, brat!
I oni takie, o co chodzi?
Hey, kid. Don't worry, I'm on the, uh, jewelry store payroll. Did something happen while I was upstairs? The boss looked mad.
<laughs>
<clears throat> Anyway, I had something to give her, but I couldn't make the trade with my partner here. I know she's had you tracking them down, so take care of it for me.
Top dziesięć, e, top dziesięć przewrotów w, e, w historii e, anime. <laughs> Nie wiem. Top ten anime twist plot. I teraz, czy to zadziała? Tak. Dobra. Specjalnie sobie odblokowałem to, ale nie było tańca. Dobra, bierzemy to. Ja wiem, że deweloperzy dają, nie, no, powiem, nie sprawdzają czasami tego, ale jak już robisz małe pomieszczenie, to może taką już niech kamera sama gdzieś poleci, a nie daje automatycznie. Dobra. Oprócz tego, że był jeden crash, ale wiecie, to jest nowe D L C, to trzeba wiadomo, oni to muszą spatchować, jeżeli tego nie zrobią, to oprócz tego, że ja w tym ostatnim, i teraz zauważyłem, że coraz więcej pieniędzy mam, w tym ostatnim, na końcu odcinku, chciałem powiedzieć ostatnim, z podstawki, to tam kilkanaście błędów znalazłem, które bardzo mi się przydały. Ale to już wszystko z, no, z fabuły, bo teraz zostało nam tylko, jak to piszę, chyba. E, nie, nie piszę. E, ogólnie to jest Rumbi Factory. E, ta mapa była dostępna w sumie na e, warsztat Steam, ale tak, wzięli ją i I dali do gry. <laughs> E, fajna mapa, widziałem e, screeny z niej, więc na pewno fajny będzie to już ostatni odcinek, ale ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, ponieważ jeżeli wbijecie szybko lajki, to wtedy ostatni odcinek wleci, nie wiem, zapewne po tym jak wbijecie, bo już tyle mam odcinków na zapas, że na pewno zdążycie. Więc był z wami jaholtv w A Hat in Time na D L C Nyakuza Metro, no w sekcji fabularnej. No to cześć.